Cześć, tutaj Leszek z Wrocławia. Dzisiaj zajmiemy się ulicą Szewską. To jest ta ulica, zaczyna się od, jeżeli oglądaliście wczorajszy odcinek o Świdnickiej, tam jest Świdnicka ulica równoległa. Tu jest taka trasa WZ Kazimierza Wielkiego i tutaj się zaczyna ulica Szewska. Dalej jest teatr Lalek. No i ulica wąska, zostawiono tutaj tory z XIII wieku. Tutaj zakład, on się nazywa, zawsze tutaj był, Wrocławskie Przedsiębiorstwo Budownictwa. No i idziemy naszą ulicą. Zostawiono jeden tor, chociaż kiedyś chciano to odłączyć, znaczy zlikwidować. Obecnie jest dużo nowej zabudowy, bo uległa zniszczeniu, jak Wrocław. Tutaj jest zaplecze od ulicy Świdnickiej, plac zabaw. Po prawej już nowy budynek Luxmedu. Tego kiedyś nie było. Nawet pasuje tutaj. Szewska Centrum się nazywa. I dalej zabudowa. Po lewej pokazywałem ten plac. Szerokość ulicy jest bardzo wąska. Po lewej stronie dalej tu jest Ofiar Oświęcimskich, Narodowy Bank Polski tam w głębi. Po lewej stronie będziemy widzieli nowe zabudowania. Tam były kiedyś dwory książęce. Ale współczesność jest już inna. No i następny budynek. I obok Kameleon, dom handlowy. Dzisiaj coś tam pisze do wynajęcia, chyba nie ma. Architekt, ekspresjonizm to jest zabudowa. Bardzo modny dom, na górze były zakłady jakieś dziewiarskie. Bardzo modny dom w czasach komuny i później, nie wiem, nazwę otrzymał, a to było jedno z centrum odzieżowych. No i po lewej stronie te nowe budynki zabudowy. Tutaj były kiedyś chyba zamek Kornów. Tak, o ile pamiętam. No i zupełnie nowy budynek. Przystanek tramwajowy. Idę takim deptakiem sobie, chodnikiem. I co tam jest? No na dole sklepy, zobaczcie, jak to wygląda. No i mamy w całej rozciągłości Kameleon. Na dole oczywiście Biedronka, już nie będzie tego co kiedyś. Idę dalej.
Tu jest deptakowata ulica od rynku z lewej strony. Zaraz zobaczymy rynek. No i znajdujemy się, tam jest rynek, tu jest ulica Oławska, taki ciąg do ulicy właśnie Szewskiej. Ulica Oławska, zajmiemy się nią kiedyś indziej. O, na dole są apteki. I na górze nowy biurowiec. I po lewej stronie mamy SDH Feniks. Bardzo piękny budynek. Pokazywałem go, jak robiłem rynek, bo on przechodzi aż do rynku. Tkaniny. Na dole Bank PKO. Tutaj zawsze był dom towarowy. Tylna elewacja to jest secesja. Gotyk. Gotyk. Tak wygląda styl gotycki. I mamy tutaj ten Feniks. Tam gotycka Świętej Marii Magdaleny. Tutaj do rynku jest Nowy Targ. I ulica Szewska, dalej jesteśmy. Piękny budynek. O, Kościół Marii Magdaleny, gotycki XIII, XV wiek. Bardzo charakterystyczny gotyk. O, Kubus Hotel, proszę bardzo. Sentyment, tam kiedyś pracowałem, ale nie akurat tutaj. Tutaj mamy Kubus, polecam. Dalej linia tramwajowa, to było kiedyś szersze, o ten chodnik, ale jest tutaj tylko ciąg pieszy, zrezygnowano z ruchu <clears throat> samochodów. No i współcześnie tak to wygląda. Wita Stwosza, tam dalej jest ulica, nowa zabudowa. No i dobrze, że jest nowa, bo tutaj nic nie było po prostu. Tak pusto by stało. Taka wkomponowana.
No i placyk, który zostawiono jednak przed kościołem. Tu jest kościół. Minęliśmy go właśnie. No i nowe budynki. Tu były pałace patrycjuszowskie. Wszędzie. Niestety tego już tutaj nie będzie. To jest współczesność z wrzutkami starymi. O, kule szklane. Fontanna tutaj jest zabezpieczona. Stamtąd żeśmy przyszli. I tutaj stoimy. No i będziemy szli tam, jak pojechał ten samochód. Na rogu była kiedyś księgarnia. Czy jest dalej? Rolnicza? Nie wiem. Ciąg sklepów. A tutaj jest znowu rynek, bo to jest równoległa ulica. Tutaj jest ten kawałek, to jest ulica Wita Stwosza. Jestem naprzeciwko tego nowego budynku. O, tam byłem, gdzie kula. Przechodzimy przez Wita Stwosza. O. I idziemy dalej ulicą. Co tutaj było? Już nie pamiętam, chyba AGD. Już niedługo będzie coś tam, coś tam. Tu chyba było AGD. No i nowe budynki. Wszędobylska Żabka. Idziemy. Tam obuwniczy był. Tutaj mamy troszeczkę podwórek. O, skwerek ładny. No, mówiłem żabka. To ją pokażę. Góra. O, idziemy dalej. Pełno oczywiście. O, jest antykwariat naukowy. Jeden z najdłużej chyba we Wrocławiu antykwariatów. Nie został zlikwidowany. Kamienica. Odkryłem się. Szewska 66, tutaj jest 67. Jakbyście chcieli wiedzieć, a tu 64. No i plomba nowa. Idziemy dalej.
Tu z tej strony gdzieś stoję, kamienica druga, no wszystko to już po wojnie, nie po wojnie, tylko XX wiek. I zbliżamy się do ulicy Kotlarskiej. Druga żabka na ulicy. <laughs> Kiedyś chyba tylko to będziemy pokazywali. I przy antykwariacie kotek. Bo on tutaj gdzieś jest na serio żywy. Korzystny przebieg ulicy sprawił, że chciano w 30. latach tutaj zrobić szerszą ulicę, pod wyburzenie przygotowano nawet domy, ale zrezygnowano z tego i zostawiono pierwotny kształt. Poszła ta ulica niby tam po prawej stronie nowym targiem nożowniczą, ale to i tak w dzisiejszych czasach nic nie dało, bo jest Wrocław zatłoczony. Oczywiście tutaj są te nowe budynki, gdzie były pałace, których nie ma. I ulica Kotlarska, wszędobylska Żabka i Kotlarska ulica. Przez wojnę zostały po prostu zlikwidowane te stare zabytkowe kamienice. No ale coś tam, co się ostało, to zostało jednak niedużo, ale jednak. No idziemy tu tą nową częścią. Tu był sklep narzędziowy, jeżeli chodzi o współczesność, ale już go nie ma. No tutaj też jakieś fatałachy były chyba. Oczywiście tego wszystkiego już nie ma. I ulica <clears throat> Nożownicza, przecinająca Szewcowo. Jesteśmy dokładnie na skrzyżowaniu. Kiosk tutaj zawsze był. No i tutaj zaczynają się strefa uniwersytetu, Ossolineum i kościołów. To co zostało. Tu są te stare, tam stare, nowe budynki. Przechodzimy na drugą stronę. O, widzimy coś starego. Najpierw pokażę.
Uniwersytet Wrocławski. Jeden z wydziałów. Tak wciśnięty tutaj. No i w całej okazałości Szewska 50, archiwum i katedra etnologii, jeżeli będziecie się chcieli studiować. Idziemy dalej ulicą Szewską. Szewska 35. Następny kościół i zakład Ossolińskich. Będzie Uniwersytet Wrocławski, Instytut Historii. Tu się możecie poduczyć historii. Nie tylko Wrocławia, wiadomo, zawsze tutaj był Instytut Historii Sztuki, jeżeli kogoś to interesuje. No, 36. O, tabliczka Teodor Mosewius, śpiewak, dyrygent chóru, założyciel. Przeszedłem na drugą stronę, żeby pokazać to, co tam czytałem. Zbliżamy się do następnego kościółka. Proszę bardzo. Figura matki z dzieciątkiem tam chyba jest. No, zaraz tam dojdziemy. I to i ulica Uniwersytecka, którą się kiedyś zajmiemy. Teraz zajmujemy się głównymi ulicami. To jest z XIII wieku, w XIX wieku przebudowana na dom mieszkalny. O, to jest ta kamienica. No nic z tego już nie widać. Z tego XIII wieku. Szewska 47. Będzie jechał teraz tramwaj. A tutaj, o ile ja wiem, to chyba była dalsza część tej kaplicy, tylko zburzona. I tam dalej cmentarz był. Proszę bardzo. Wejdźmy w ten zaułek może. No faktycznie gotyk, to co zostało zburzone, to z tamtej strony, a została tylko jedna elewacja faktycznie tej kaplicy. Wejdźmy w ten zaułek. Bardzo taka stylowa, taka cichy, no bo dzisiaj tego, o, i zaułek tutaj tego Szewskiej. A tu faktycznie bardzo ładne, wkomponowane to wszystko. My może świętego Macieja. Do tego kościołu widzę furta otwarta. Zerkniemy może tam. Tu jest ta część nowa. I pokażemy środek. Przechodzę na drugą stronę. I tutaj jest właśnie, tam żeśmy widzieli ze środka, wydawnictwo Ossolineum. To jest zespół poklasztorny i zaułek Ossolińskich. Tam był poklasztorny kościoła. Tutaj plac budowy, nie wiem, co tu będzie. Dochodzimy prawie że do końca ulicy Szewskiej. Tutaj jest Uniwersytet Wrocławski. Plac Uniwersytecki, trzeba się nim zająć. I restauracja chyba obiektu Uniwersytetu. I z boku wydawnictwo Ossolińskich z tym zaułkiem tutaj, do którego wszedłem. Tam ludzie stoją, nie mogą za bardzo pokazać. Ale pokażę. A ten po lewo. O. Bardzo przyjemne miejsce. Pójdźmy dalej. To już jest koniec ulicy. Tam widzimy w oddali elektrociepłownię. Zbliżamy się do Odry. Tablica informacyjna. Szewska 37. I Ossolineum. Tak wygląda wejście. Chyba znacie, co to jest Ossolineum. Albo uczyliście się na historii. I zbliżamy się do ulicy Szewska, końcówki Grodzka. Tutaj ta bardzo ciekawy widok. Tam jest Ostrów Tumski. Chyba wiecie, co to jest. Tutaj Ossolineum, Szewska Centrum, Galeria Nowy Targ. O, tablica Maksymilian poświęcona założycielowi. Tutaj jest właśnie Uniwersytetu Gmach odremontowywany. Tu za mną z tyłu jest ulica Grodzka i tam dalej będziemy pokazywali w przyszłości.
I mamy ulicę Szewską z drugiej strony. Za mną przejechał tramwaj, po lewej budynek Ossolineum i kończymy na dzisiaj nasze zwiedzanie. Do następnego razu.